Looks like there's more to this treasure than we thought. Let's just keep that between us.
Witajcie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Uncharted Drake's Fortune. Ja jestem Sarge i rozpoczynamy sobie w momencie, gdzie wcześniej zakończyliśmy, czyli tutaj kontynuujemy poszukiwania z Victorem Sullivanem. Zobaczymy, co tutaj się jeszcze przed nami kryje. Jednocześnie przez cały czas będę oczywiście pokazywał Wam lokalizację wszystkich skarbów, tak aby kontynuować mój zamysł yy, let's playa połączonego z poradnikiem. No i zobaczymy. Tutaj będzie pierwsza zagadka.
Uh, now what? Wait, I recognize these symbols.
No i właśnie, Nathan sobie przypomniał znowu coś i teraz zerknąć można do dziennika Francisa Drake'a.
The order of these signs has some importance.
No właśnie, tu jest taka wskazówka, że mamy różne symbole i ponumerowane są one od jednego do czterech. I zwróćcie uwagę na to, że te symbole odpowiadają tym tutaj na tej ziemi, na tych przyciskach tutaj. Też są cztery przyciski. No ale cóż, stajemy na nich i nic nie możemy zrobić, prawda? Więc, aby tutaj posunąć akcję do przodu, należy wejść na górę i tutaj też są te symbole, które możemy wcisnąć i wtedy wciśnięcie takiego symbolu spowoduje, że tamte przyciski na dole wysuną się do góry. Tylko że musimy to zrobić w odpowiedniej kolejności, tak jak to jest napisane w dzienniku Francisa, czyli najpierw oznaczony symbol tą jedyneczką w lewym górnym rogu. Szukamy teraz takiego symbolu. On jest tam na, na końcu, z tego co widzę. Tak więc wciskamy go i dzięki temu wysuwa nam się tutaj jeden z przycisków. I to samo musimy zrobić z kolejnymi. Oczywiście właśnie cały czas pamiętając o odpowiedniej kolejności, bo jeśli zrobicie to w złej kolejności, to wtedy całą operację trzeba zaczynać bodajże od nowa. Dobra, teraz coś takiego, ten w prawym dolnym rogu. Tak więc pewne elementy nie tylko platformowe są w grze. Patrzcie, to jest to? Tak jest. To w takim razie wciskamy ten przycisk. Tak więc w grze mamy trochę strzelania, trochę elementów platformowych, ale też i zagadek, które urozmaicają rozgrywkę. Oczywiście nie są to jakieś strasznie skomplikowane też zagadki. Zaczekajcie, to jest tam czy nie? Tak, więc teraz musimy iść tutaj i wcisnąć sobie ten przycisk.
Oczywiście nie jest to właśnie zbyt skomplikowane. Jeśli człowiek szybko się zorientuje, o co chodzi, to łatwo jest się jednak domyśleć, co należy zrobić. Ale też pamiętajcie, że to dopiero właściwie pierwsza zagadka w tej grze. Później oczywiście też nie będą jakoś strasznie trudne, ale być może niektóre jakieś wyzwanie mogą sprawić. No i dzięki temu otworzy nam się przejście, ponieważ tutaj wcisnęliśmy wszystkie przyciski. No i powiedzcie sami, czy to nie przypomina Tomb Raidera?
Yeah, looks like there's a ladder cut into the side. Wait here while I check it out.
All right, just be careful.
Według mnie to bardzo właśnie przypomina serię z Larą Croft w roli głównej. Tam też przecież zwiedzaliśmy różne grobowce i właśnie tego typu zagadki rozwiązywaliśmy.
Hey, watch your step down there.
Pośpieszmy się. Niektóre właśnie tutaj kładki się zapadają, więc nie można zbyt długo sobie po nich chodzić, bo mogą się zapaść i możemy zginąć. Tutaj musimy przesunąć ten blok i zobaczcie, co się dzięki temu stanie. Zacznie lać się woda. Dzięki temu poziom wody na dole podniesie się, a więc my będziemy mogli sobie wskoczyć tam. Na wszelki wypadek zaczekajmy. Dobra.
I've been in worse.
No i proszę bardzo, dzięki temu możemy tu wejść. Wcześniej oczywiście nie mogliśmy tu skoczyć, bo byśmy się zabili. Poziom wody był za nisko i było raczej za płytko. No i teraz spróbujemy jakoś otworzyć przejście naszemu przyjacielowi Saliemu. Ale najpierw,
I'm really wet.
ale najpierw tutaj pokażę Wam lokalizację kolejnego skarbu. Tu trzeba przejść w prawą stronę i proszę bardzo, jest ukryty czwarty skarb. Tradycyjnie można go sobie obejrzeć z każdej strony. No i dobra, ruszajmy w dalszą wędrówkę. Wygląda na to, że muszę iść tędy. No i oczywiście cały czas trzeba się wspinać po kolejnych kładkach. To jest kluczowy element w tej grze właśnie. Szczególnie w pierwszej części. Pierwsza część ma najwięcej chyba tych elementów platformowych. Teraz chyba muszę tutaj się odbić. Albo mi się wydaje. Okej, właśnie w prawo. Myślałem, że
I made it! I'm on the other side!
myślałem, że to było z tyłu. No i właśnie. Jesteśmy po drugiej stronie, a Sully jest tam, więc aby otworzyć mu przejście, trzeba zniszczyć tutaj te beczki.
Jesteś tam, Sully? Jesteś. Proszę bardzo. No idziemy. Zobaczymy, co tu będzie dalej. O proszę, kolejne łańcuchy, tym razem dwa, więc trzeba będzie w tym samym czasie otworzyć przez dwóch bohaterów.
I've got this one.
Okej, tym razem przejście się nie zapada. I teraz bardzo ważna sprawa będzie.
This looks safe.
Musimy uważać. O właśnie. Zacznie się wszystko teraz zapadać, więc musimy się pośpieszyć. Widok, jak widzicie, jest taki... Wow! Ajajaj, no i już zawaliłem sprawę. Widok się zmienia. Jeśli graliście w serię Crash Bandicoot, to zapewne skojarzycie analogię, bo tam też były takie poziomy, w których właśnie uciekało się w głąb ekranu. No i tutaj właśnie twórcy korzystają z tego patentu. Przypominam, że to są ci sami twórcy, co od serii z Crashem. Okej, no i udało się. I proszę bardzo.
I made it! I'm okay!
Teraz Sully sobie <laughs> wykorzysta bardzo łatwe przejście, jakie się otworzyło. No i możemy iść dalej. Co nam... Co tu nam pozostaje?
After that, we better be.
Będzie chyba jakiś filmik teraz, zdaje się.
Oh, man.
The temple must have been built around this.
Around what?
A statue. A gold statue.
A huge gold statue. And look here, these people, they're worshiping the damn thing. At least, I think they're people.
Of course. El Dorado, the Golden Man. Sully, it wasn't a city of gold. It was this. It was a golden idol.
Man, can you imagine what that thing would be worth now?
Look over here. Tracks. I bet the Spanish dragged it out on cut logs. We're four hundred years late for this party.
So the trail's cold.
Yeah, it looks that way.
Son of a bitch.
Unless
Unless what?
we follow the tracks.
Okej, a więc wygląda na to, że Eldorado to wcale nie jest zaginione miasto ze złota, ale posąg, który tutaj wcześniej był i który został najwyraźniej zabrany przez Hiszpanów, ale są tutaj ślady, które wskazują na to, że tędy przenosili ten posąg, więc będziemy nimi podążać, ale najpierw, żeby nie pójść za szybko, to tutaj z tyłu mamy kolejny skarb, już piąty. Ajej. Zawsze się staram wam obrócić te skarby, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Proszę, nawet do środka można zajrzeć. Nic tam nie ma. Dobra. Jeśli wcześniej bym nie przechodził tej gry, to teraz otrzymałbym trofeum za pięć skarbów. Bo musicie wiedzieć, że Uncharted powstało, zanim jeszcze system trofeów był wprowadzony. Przypominam, że trofea to takie osiągnięcia w stylu tych z Xbox Live, które się odblokowuje za różne czynności w grze. W tym w przypadku tej gry, na przykład właśnie w przypadku... O Boże, powtarzam się. W przypadku tej gry na przykład chodziło o właśnie szukanie skarbów i wtedy te trofea się odblokowywały. No ale gra ukazała się jeszcze przed tymi trofeami, zanim one ukazały się na PlayStation trzy. I tutaj twórcy sami sobie swój system osiągnięć stworzyli, który właśnie się tutaj odblokowuje w prawym górnym rogu. A dopiero w dwa tysiące ósmym roku wyszła łatka, która wprowadziła trofea do tej gry. Tak na marginesie Uncharted był pierwszą grą wspólnie ze Super Stardust Delta, chyba tak to się nazywało, albo Super Stardust H D. To były pierwsze gry, które wprowadziły trofea. Wtedy Sony właśnie się tym mocno chwaliło, a tak naprawdę zgapili pomysł od Microsoftu, który osiągnięcia miał od początku.
Huh. They stop here. Yeah. Spaniards must have made themselves a shortcut to get the treasure out.
Swell. Now what?
No i niestety nie ma łatwo, już tutaj się ślad urywa. Mamy wejście do dżungli i też możemy iść dalej, ale tutaj będziemy mieli kolejny skarb. Musimy tylko wspinać się po tych oto platformach. Już tam może widzieliście, o właśnie. Świeci się w oddali na ostatniej z kolumn, więc musimy na nią przeskoczyć jak najszybciej. Okej. Okay. Srebrny żółw. No i dobra, możemy iść dalej wspólnie z Salim i zobaczymy, co w dalszej kolejności zobaczymy tutaj ciekawego.
Wait, Sully, do you hear that?
Oho, woda.
Now there's something you don't see every day.
My God.
Ładny widok, co? Łódź podwodna tutaj ugrzązła przy wodospadzie. A my oczywiście będziemy chcieli sobie ją zbadać. Tutaj też można trochę popodziwiać oprawę graficzną. Naprawdę ładnie to wygląda nawet dzisiaj, mimo że gra ukazała się prawie pięć lat temu, to jednak dalej trzyma wysoki poziom.
Oh.
I'll be damned.
Must have come up the river during flood season and gotten stuck. Let's check it out, huh?
Ah, wait, wait, wait. Something about this feels kind of hinky.
Hinky. You act like you've never seen a German U-boat in the middle of the jungle before.
Uh, I'm being serious, Nate.
I tell you what, why don't you stay here? I'll check it out myself. I'll call you if I run into any Nazis.
Yeah, right. You do that.
Oh, wait, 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 wait. Hold on to this for me, will you? Okay. Looks like I'm gonna have to do this the hard way.
No i dobrze. Tak więc rozpoczynamy trzeci rozdział. Naszym zadaniem jest wejście tutaj do tej łodzi podwodnej. Sully tutaj zostaje z naszym, a właściwie z pamiętnikiem Francisa. On nie jest do końca przecież nasz. No i dobra, musimy tutaj poszukać jakiegoś wejścia ciekawego. Będziemy się tutaj wspinać po różnych półkach skalnych, aby się dostać. O właśnie, i tu jest przejście.
Looks like you're gonna have to monkey across those cliffs to get into the U-boat.
No właśnie, żeby się dostać do U-Boota, musimy poprzeskakiwać po tych platformach tutaj. Tutaj mamy lianę. Najpierw musimy się na niej rozbujać. Aj, ale może najpierw zniżę się ni- jeszcze niżej. Dobra, teraz trochę lepiej. Oczywiście gałką lewą muszę się rozbujać, wychylając ją w lewo i w prawo. No i teraz mogę przeskoczyć. I idziemy dalej. Dobra, tu mamy kolejną lianę. A więc przeskakujemy. I tutaj muszę uważać, bo niedługo będzie kolejny skarb, żebym go przypadkiem nie ominął. No właśnie, to chyba będzie tutaj. Teoretycznie powinienem iść tam w lewo, prawda? Ale możemy też wejść na górę i właśnie tutaj kryje się skarb, który już się zaczyna świecić. Dobra, więc mamy już siódmy skarb. I dopiero teraz możemy iść dalej.
No, Drake, chwytaj się. Muszę kółko wcisnąć? Ajajaj, no i nie, no, kurczę. Nie chciał mi się chwycić tego. Coś tu było nie tak. Dobra, wybaczcie ten zgon. Postaram się to teraz na szybko przejść. Ale kurczę, sami widzieliście, próbowałem się chwycić tej liany, a mimo to jakoś nie za bardzo ze mną współpracował główny bohater. No nic, nie narzekajmy na własne błędy, powinienem próbować dłużej. Ale teraz szybko to i sprawnie zrobimy. Dobra, na wszelki wypadek jeszcze sprawdzę na górze, czy na pewno zaliczył mi się ten skarb zebrany. Bo wiecie, wczytał się punkt kontrolny i być może... Ale nie, już chyba go zebrałem. Tak więc nie ma problemu. Tak jest, nie ma już tu go. No i co teraz? No kurczę, chciałbym... A wiecie co, a może tutaj muszę gdzieś przejść. A widzicie, a więc jednak nie bez powodu zginąłem. Teraz musimy iść tędy.
Hey, watch yourself up there. It's a long way down.
Dobra, idziemy dalej. Gdzie jest ten U-Boot? Już jesteśmy coraz bliżej, tylko przydałoby się jakoś zejść tam niżej, bo z takiej wysokości się zabijemy, jeśli teraz spadniemy. Okej, no więc ruszamy dalej. Tak więc moje narzekania okazały się wcześniej nieuzasadnione, bo jednak zginąłem z własnej winy. Okej, teraz kółkiem możemy zejść jeszcze niżej, na niższą półkę skalną. Wspinamy się teraz i gdzie? Teraz przeskakujemy. Okej. Jeszcze dalej. No i teraz tutaj, w dalszym ciągu.
Nate, you should be able to drop right down into the U-boat from there.
No właśnie, tak jak mówi Sully, teraz już mogę sobie zejść do U-Boota, czyli do tej łodzi niemieckiej. I teoretycznie powinienem wejść tutaj, żeby dostać się do środka.
When was your last tetanus shot?
Oh, that's funny.
Teoretycznie powinienem tutaj wejść, ale najpierw idziemy tutaj na koniec tej łodzi, bo tam, jak możecie się domyślać, jest kolejny skarb. Proszę bardzo. Można go łatwo ominąć, dlatego że jeśli tutaj się teraz nie dostaniemy, to później już nie ma odwrotu. Nie cofniemy się tutaj, kiedy wejdziemy do łodzi, to już nie można się tutaj cofnąć. Więc to jest jedyna szansa, żeby ten skarb zdobyć. No i możemy sobie jeszcze popodziwiać trochę widoki. Naprawdę ładnie to wygląda, kurczę.
Tam sobie stoi nasz przyjaciel Sully. Zwłaszcza przy tym zachodzie słońca to ładnie wygląda. Ale dobra, nie traćmy czasu, tylko ruszajmy do łodzi. Trzeba ją zbadać i sprawdzić, co tam się kryje. Tak więc, tak jak mówiłem, musimy tutaj wejść na górę. I tutaj będzie wejście, którym sobie przejdziemy do środka. Okej.
Okay, I'm in.
What do you see?
Something nasty happened to these guys. There's blood everywhere. And soup.
What?
Yeah.
No właśnie, wszędzie jest krew i zupa, <laughs> jak to powiedział Drake. No i zobaczymy, co tutaj jest. Teraz muszę obracać gałką w dobrą stronę. I dzięki temu otworzę ten właz. No i już niedługo się dowiemy, co tutaj się znajdzie tak naprawdę. Tak naprawdę nic ciekawego tu nie musi być. W końcu to taki zwykły wrak. Ale... Uuu.
Ugh. Yeah. Yeah. Ugh. Huh. Now where'd you get this, my decomposing friend? I think the trail just got warm again.
No więc...
How so?
Well, I just met a guy with pockets full of Spanish gold. Only the coins are stamped with a mint mark I've never seen before.
You're kidding me.
Looks like our German friends had a little secret.
No właśnie, znaleźliśmy trupa jakiegoś i wysypały się z niego hiszpańskie monety, które jednak mają jakiś znak, którego Nathan nigdy nie widział. Więc podejrzewa tutaj, że Niemcy mieli tutaj jakiś sekret w tej łodzi. No i zaraz się przekonamy, czy rzeczywiście. Otwieramy więc kolejny właz. I co tym razem nas tutaj spotka? Na razie jeszcze idziemy do przodu. Ok, teraz musimy kawałek przepłynąć. I wychodzimy po drabince na górę. Zwróćcie uwagę, jak Drake jest cały przemoczony teraz.
Cozy.
Też to fajnie wygląda. No i co teraz?
I'm in the captain's quarters. Get this, he's still here.
What's that supposed to mean?
Yeah, it looks like he was killed. Ripped to shreds, actually. Oof, what a way to go.
Yeah, sounds terrible. Check his wallet.
You're all heart, Sully. No way. You've got to be kidding.
Find anything, kid?
U K two six four two. U K, U K, U K two six four two. Gotcha.
Are you all right?
Sully, you're not gonna believe this.
Try me.
I think I found our missing page.
You're kidding.
Looks like Drake and our German pals were after the same treasure, and I've got the map that's gonna lead us right to it.
Nate, this better not be another wild goose chase. We've got to get something out of this trip or...
Or what? Sully? You there? Sullivan?
No i dobrze, jak widzieliście i mogliście przeczytać na napisach sporządzonych przeze mnie, tutaj Drake odnalazł bardzo ciekawą wskazówkę. Najwyraźniej dostał mapę, która go zawiedzie wprost do skarbu. Ale problem polega też na tym, że... Wow, wow, wow.
That's probably bad.
Okej, musimy się teraz pospieszyć, bo zaraz to wybuchnie. Więc biegniemy szybko. No i musimy sprawdzić, co z Salim, dlatego że nie odzywał się do nas. Zobaczymy, czy wszystko z nim w porządku.
Hello.
No chyba nie.
Hey, hey. Friends of yours, Sully?
I'm Gabriel Roman.
Yeah, I know who you are, asshole.
Manners, young man, this is just business.
Get over there. Easy.
Put your hands up.
Hi, they're up.
See, your friend owes me money, Mister Drake. A lot of money. So when he told me that you two were onto something big, the find of a lifetime, he said, well, I was intrigued. But he's made grand promises before, haven't you, Victor? And here we are again. Another fool's errand.
Jeez, does he always go on like this? Ah!
Take it easy, Navarro. <laughs> So, I'm afraid the time is up. Unless, of course, you found something in there, Mister Drake, that might compensate for all this unpleasantness.
He's screwing with you, Nate. They heard everything. Just give him the map.
Slowly. What does a Kriegsmarine map have to do with El Dorado?
What, you think this is a coincidence? The Germans were after the same treasure. That map has something to do with it. So, we square?
For now. But just in case you need a reminder...
Hey, come on, leave him out of it.
Ooh. Yeah, don't you guys usually just cut off a finger or something?
That's far too vulgar. No, I think this will hurt him a bit more.
Now, whoa, whoa, whoa. Come on, Roman. He's got nothing to do with...
Sully! Sully! You son of a bitch! Stop him!
Ajajaj, no i sami widzieliście, co się stało. Postrzelili Sully'ego. Nie wyglądało to dobrze. Wszystko wskazuje na to, że nie żyje. Ale cóż, nawet nie możemy teraz zbyt długo rozpaczać, bo musimy uciekać. Akcja ciągle się dzieje na szybkich obrotach.
Whoa there, cowboy.
Oh.
Ugh! That's for leaving me at the dock.
Ow! What the hell are you doing here?
Listen, I'm a good enough reporter to follow a couple of no-luck tomb robbers.
He went this way! I'll radio ahead! Well, you're down to one tomb robber now. Sully's dead.
What?
Yeah. And we're next if we don't get out of here.
Oh, God, I'm, I'm sorry.
Please tell me you have a gun.
Of course.
Oh, thanks. All right, come on.
No i sami widzicie, że akcja się mocno pokomplikowała. Sully nie żyje. Znaleźliśmy nagle Elenę, która najwyraźniej tutaj przyjechała za nami.
No i mamy tylko jedną broń i jakoś będziemy musieli tutaj się przebić przez przeciwników, których powinniśmy znaleźć. A tymczasem to już sobie zobaczcie w kolejnym odcinku.
Drake!
Akcja się powoli rozkręca, jak widzicie. No i cóż, dziękuję wam wszystkim za uwagę. Jeśli odcinek wam się podobał, to zostawcie kciuka w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!